Mamy już iPhone'a szesnaście E, czyli nowego, e, taniego, tańszego iPhone'a. No właśnie, nie taniego, bo kosztuje trzy tysiące złotych. No więc zróbmy sobie takie pierwsze wrażenia. Obok jest podstawowy iPhone szesnaście. No i właśnie, jakie są główne różnice? Czy w ogóle jakieś widzicie? No oczywiście, tylko jeden obiektyw. Z przodu zaś nie ma dynamicznej wyspy, tylko jest taki stareńki notch jeszcze z czasów iPhone'a czternaście. Jest za to U S B C, przycisk akcji, no i dalej można pod niego podpisać więcej niż jednej funkcji, jednocześnie oczywiście. Poza tym to właśnie wypisz, wymaluj iPhone szesnaście, ten sam ekran O L E D sześćdziesięciohercowy, ten sam obiektyw czterdziestoośmiomegapikselowy, ten sam chip A osiemnaście, a więc na tym telefonie uruchomicie Apple Intelligence, kiedy funkcja będzie już dostępna oficjalnie w Polsce. Recenzję tego smartfona sobie jeszcze pewnie zrobimy, natomiast jeśli miałbym dać takie absolutnie pierwsze wrażenia, to przynajmniej w mojej głowie, no, no czuć, że jest, jest to taki wybrakowany telefon. No, na pewno nie byłbym jego targetem, zwłaszcza że używałem iPhone'ów Pro, a teraz używam zwykłej szesnastki, która na moje potrzeby jest już taka chyba aż nazbyt bazowa. No a tutaj jeszcze schodzimy w dół i cofamy się technologicznie do pojedynczego obiektywu i notcha. A notch to przecież czasy dwa tysiące osiemnastego, tak, dwa tysiące osiemnasty, dwa tysiące dziewiętnasty. Ten telefon kosztuje też wcale nie mało, bo właśnie jak wspomniałem, trzy tysiące złotych. Ale widzę taki scenariusz, że rodzice chcą kupić dziecku iPhone'a, bo wszyscy w domu korzystają z iPhone'ów, no to zamiast płacić za nową szesnastkę cztery tysiące, zapłacą trzy tysiące za szesnaście E. E, oczywiście są jeszcze tańsze opcje, na przykład trzynastki za dwa tysiące, czternastki się trafiają za dwa i pół tysiąca, no ale też niekoniecznie ktoś chce kupować dziecku trzyletniego smartfona. Drugi taki target to po prostu firmy. E, wiele firm pracuje stricte na ekosystemie Apple i takie zamówienie stu iPhone'ów szesnaście E za trzy tysiące zamiast szesnastek za cztery tysiące, to to jest sto tysięcy oszczędności, a pracownicy nie potrzebują najczęściej podwójnych modułów aparatów. E, cała reszta tutaj zaś jest obecna, włącznie z wieloma latami wsparcia, U S B C i innymi feature'ami. E, wszystko to jest właśnie z ostatniej generacji. Mm, dlatego jako indywidualny, potencjalny nabywca, gdybym miał sobie go kupić, no to jestem zdecydowanie na nie. No ale też pamiętajcie, że no ja jestem fanem technologii, wiem, co telefony oferują, wiem, co można w tej cenie trzech tysięcy złotych otrzymać i uważam, że już podstawowe iPhony są bardzo mocno zacofane względem rynku. No a tu wychodzi jeszcze w sumie niewiele tańszy smartfon, mocno wybrakowany, który przypomina nam, jak wyglądał rynek osiem lat temu. Jednak jak sami widzicie, korzystam na co dzień z iPhone'a szesnaście, mimo że doskonale sobie zdaję sprawę z tego, ile lepszych telefonów mógłbym dostać w tej cenie. E, wszystko dlatego, że Apple przyzwyczaiło mnie do iOS-a, na którym pracuje mi się dobrze. No a z Androidem mam niestety więcej złych doświadczeń i prawdopodobnie, e, sporo innych iPhone'owców ma podobnie. Niemniej, Uważam, że jeśli już musicie skupić sobie lub dziecku iPhone'a, to dopłaćcie nawet kilka stów do piętnastki, bo piętnastka wolniej się zestarzeje. Na pewno prędzej czy później będziecie chcieli robić różnorodne zdjęcia i ten jeden obiektyw będzie Was ograniczał. A dynamiczna wyspa jest naprawdę ciekawym e, takim odświeżeniem telefonów Apple. Tutaj zaś jej nie ma. Także generalnie to nie jest moja ostateczna opinia na temat tego telefonu, ale taka pierwsza opinia, takie pierwsze wrażenia jasno wskazują na to, że no to nie jest telefon dla mnie, to nie jest telefon dla fanów technologii i no generalnie nie ma co się oszukiwać. Wiecie doskonale, jakie są telefony na rynku, tak? Obserwujecie kanał Komputer Świata, więc musicie się znać trochę na technologii. No i nikt Wam nie wmówi, że aparat, taki telefon z jednym obiektywem i generalnie z przestarzałymi funkcjami będzie dla Was. Ale właśnie tak jak już wspomniałem, są na rynku takie miejsca, gdzie ten telefon, te, te oszczędności będą, gdzie będą istotne. Właśnie szczególnie właśnie w tym modelu, gdzie pracodawca musi kupić iPhony swoim pracownikom. Pytanie oczywiście, czy w takim razie nie powinien ten telefon się nazywać jakoś tam, nie wiem, iPhone for Enterprise, czy coś takiego, tak? Nie wiem, to już marketing, to zostawiam Apple'owi, ja nie jestem marketingowcem. W każdym razie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym telefonie, jakie macie przemyślenia, a ja sobie poczytam, a tymczasem spadam. Dzięki, do usłyszenia, cześć.